Z Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł:
Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi.
Jan dał takie świadectwo.
Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Drodzy internauci, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszej Ewangelii przepisanej przez Kościół na drugą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Cała liturgia słowa mówi niejako powtórnie o chrzcie i jego dynamice. Znowu ewangelista każe nam stanąć nad Jordanem i spojrzeć na wydarzenie, które miało miejsce z Janem Chrzcicielem, a przede wszystkim z Jezusem Chrystusem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Jezus przychodzi, aby mnie zbawić. Wszyscy już doskonale wiemy, że słowo Jezus od hebrajskiego Jasza to oczywiście nic innego jak zbawienie. Bóg zbawia, czyli zbawienie przychodzi poprzez Jezusa Chrystusa, który gładzi grzechy. Ale wyraźnie dzisiaj słyszymy, co mówi Jan Chrzciciel. On mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. To znaczy na początku był Jezus. Co to znaczy? Otóż na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało. Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami, a ci wszyscy, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Właśnie Duch Święty spoczywa na Jezusie, ale ten Duch Święty również spoczywa na mnie i na Tobie, bo poprzez Chrzest Święty, poprzez zgładzenie grzechów, każdy z nas staje się dzieckiem Bożym. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, to Słowo dało moc. Ale zobaczmy, co dzisiaj mówi święty Jan Ewangelista. Ujrzałem Ducha jak gołębica. Właśnie Duch Święty pokazany w pewien wyrazisty sposób obrazu, który spoczywa na Jezusie, a jednocześnie Duch Święty, który ożywia tamto wydarzenie. I dalej mówi Jan Chrzciciel: ja przyszedłem po to, aby chrzcić wodą, a po mnie przychodzi ten, który przewyższa mnie godnością i chrzci Duchem Świętym. Właśnie Jezus Chrystus i ten, który ustanowił wszystkie 7 sakramentów, bramę sakramentów przede wszystkim, bo Chrzest Święty jest tym, dzięki któremu ja mogę wejść w przestrzeń działania Trójcy Świętej. Ojciec, który daje świadectwo, dalej Ojciec, który wraz z Synem posyła Ducha, I Syn, który zbawia człowieka. I ciekawe, co mówi Jan Chrzciciel, myślę, że w sposób pewien proroczy, bo wiemy, że Słowo Boże zawsze się aktualizuje. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Właśnie daje świadectwo. Jan Chrzciciel daje świadectwo, to znaczy, że on tuż jakby przed własną śmiercią męczeńską daje świadectwo o tym, kim jest Jezus. A już wiemy, bo kilka niedziel wstecz mówiliśmy, co znaczy być świadkiem. Martyr to świadek, a potem martyr to grecki oczywiście odpowiednik słowa męczennik. Bądźmy świadkami chrztu, bądźmy świadkami Jezusa Chrystusa. A zatem niech dzisiejsza Ewangelia będzie wskazaniem dwóch perspektyw. Jedna ta perspektywa pozioma, tak zwana perspektywa horyzontalna, kiedy patrzę na siebie i na otaczający mnie świat, ale też ta perspektywa pionowa, perspektywa wertykalna, kiedy patrzę w kierunku Boga, kiedy patrzę w kierunku, z którego to zstępuje Duch Święty i spoczywa na Jezusie. To znaczy ostatecznie patrzeć na całego Boga, to patrzeć na krzyż, na tę belkę poziomą i belkę pionową. Chciałbym drogim nam internautom, dzieciom, młodzieży, rodzicom, dziadkom, nauczycielom, wychowawcom, wszystkim ludziom dobrej woli życzyć, abyśmy byli na co dzień świadkami Ducha, świadkami Jezusa Chrystusa. Szanowni Państwo, niech rozpoczynający się nowy tydzień będzie realizacją słów Jana Chrzciciela z dzisiejszej Ewangelii. Daje świadectwo, że On jest Synem Bożym. To świadectwo na pewno będzie od Ciebie dużo wymagać, ale bądź świadkiem. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dobrej niedzieli i błogosławionego całego nowego tygodnia. Szczęść Boże. Niech Bóg błogosławi, a ludzie darzą życzliwością.